Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Zoo dwa Animal Park. E, powiem wam tak, e, weszło parę nowości. Parę nowości, już jakiś czas temu weszły. Ale jak zwykle nie było czasu się z nimi zapoznać i zobaczyć, co to jest. E, z takich nowości, co możecie zobaczyć na ekranie, no to nam tam w prawym górnym rogu jakieś yy, lwiątko nam macha, tak? Jakieś lwiątko nam macha. Yy, I w sumie w lewym górnym rogu też tutaj jakieś lwiątko nam macha. Do następnego zakupu diamentów otrzymasz jednorazowo wyjątkowego gościa w prezencie. Maskotka lwa, gość specjalnie w twoim zoo i regularnie nagradza cię wspaniałymi prezentami. Yy, ciekawe. Ciekawe, co to będą za prezenty? Co to będzie? Ja sobie próbuję go załatwić. Dobra, ja wziąłem sobie to, aktywowałem. E, teraz, żeby się to wczytało, e, musiałbym odświeżyć grę, ale nie chcę. O, dobra, już się, już się wczytało. Nawet bez odświeżania po prostu coś ulepszyli. E, nie ma nawet co wybierać, bo po prostu dostałem już to wszystko tak razem. Więc tutaj mamy tą maskotkę, która jest warta jednego diamenta. <laughs> I nosorożec razy dwa. Dobrze, akceptujemy wszystko. I teraz ja chcę moją maskotkę. Gdzie mamy naszą maskotkę? Tutaj jest nasza maskotka. Zobaczcie. Let's go. No i daj nam pierwszego prezenta, tak? <laughs> No jak to nie? Za postawienie musi być prezent. E, obstawiam, że te prezenty będą co odebraniu będzie dłuższy czas. No i co to było? To było tysiąc doświadczenia? Czy, czy tysiąc trzysta doświadczenia? I to było wszystko? Ej, panie, to było wszystko, co pan mi dał? jedenaście godzin. Maskotka lwa, poziom gości zero. Sprzedaj, usuń, przesuń.
Prezenty od gościa za dwanaście godzin. Jeżeli on będzie dawał e, co dwanaście godzin e, i coś lepszego niż doświadczenie, e, to warto zainwestować. Ale jeżeli będzie to samo co z karuzelą tutaj, że e, później, później macie taki czas oczekiwania, e, nie wiem, trzy, pięć, dziesięć czy, na, czy tam tydzień, żeby wylosować sobie, no to to nie ma, sen, nie ma sensu, tak? Nie ma, sen, nie ma sensu z nim, ale jeżeli kupujecie diamenty i zdobyliście go po prostu do zakupu, żeby on był, no to myślę, że zdobyć takiego stworka nie jest źle. Ja sobie poczekam dwanaście godzin i w jakimś innym filmiku wam powiem, bo nie będę tutaj czekał tych dwunastu godzin. W jakimś innym filmiku wam powiem, czy dostałem coś lepszego, czy dalej to samo doświadczenie, ale możliwe, że na większych poziomach, bo jak widać on ma poziomy, tak? Widocznie od poziomu zbierania albo od czegoś, nie wiem, od czasu jakiego chodzi, albo ilości zebranych tych gratisów, będzie mu chyba poziom rosnął, więc nie mam pojęcia, jak to będzie działać, jak to działa. Na razie wiem, że ta maskotka sobie tutaj będzie chodzić i zabawiać gości. Może tym więcej gości, tym lepsze, nie wiem. No nie mam pojęcia, na jakiej zasadzie to będzie działa, działać. Może trzeba by było poszukać na jakichś forach albo gdzieś, gdzie tam pisze o tej maskotce, jak to zrobić. Ale jeżeli to weszła nowa maskotka, nowa dopiero weszła, to też za dużo tam nie będzie opisanego. No nic. No ja wam przedstawiłem, jak ją zdobyć, jak wygląda i co dostaliśmy za pierwszy prezent. <laughs> Tak, teraz nie wiem nawet czy tysiąc, czy sto, ale sobie tam na filmiku zobaczę, możecie przewinąć i będziecie widzieć, ile tego było dokładnie. Szkoda, że taki długi czas oczekiwania, że to nie jest na przykład godzina i co godzina na przykład dostajecie, dostajecie, nie wiem, co byśmy dostawali. Żeby zaś to nie było takie, że dostajecie no niesamowite rzeczy, tak? Nie wiem. Choć, choćby, choćby jakąś kartę, nie wiem. Tu nie wiem czego kartę, jakiś Może nie, może nie roślin tutaj zwykłych takich kwiatów czy czymś, bo tego, tego jest masę, ale na przykład e, jakąś rzecz tutaj na wybiegi, nie? Czy po prostu tylko karty za diamenty, tak? Tylko diamentowe karty, tak? Na przykład jakieś rzeczy. E, obojętnie jakich, ale tam diamentowych, tak? To by też było fajne, że nie jakieś zwykłe, tylko tak, już coś, coś konkretnego, coś konkretnego nam dają, tak? Ale możemy sobie tylko o tym gadać, a co będzie, no to się przekonamy, co tam to będzie dawało. Ja tu patrzę, co tu możemy jeszcze zrobić. Aha, tego musimy rozhodować. Ja sobie tu patrzę, gdzie go tu mam. Dalej nie udało się go wyhodować. dziesięć procent, dwanaście procent. Ten jest chyba za, diamen-, za diamenty, tak? Nie mogę go postawić, bo jest za diamenty, tak? Jest za diamenty. E, tutaj takie coś, mogę takie coś postawić, e, też jest za diamenty. Mamy takie coś na przykład w kartach, żeby sobie skompletować. Czy nie mamy nic takiego? Tu mamy. Mamy, możemy sobie skompletować, ale teraz czy możemy to gdzieś postawić? Tutaj możemy. Elegancko, wspaniale, wspaniale. Tutaj dziewięćdziesiąty pierwszy poziom. No to jeszcze daleko mi brakuje. Ja myślałem, że tego nie ma więcej, a tu już do piętnastego aż jest. dziewięćdziesiąty pierwszy poziom, dobra. Wiecie co? Musimy przejść tutaj. Mamy tutaj do złożenia zwierzaka, którego nie mamy. Co tu mamy? Gronostaj europejski. Więc trzeba otworzyć skrzynię. Trzeba go złożyć. Tego zwierzaka. Bo... O, osiołek, osiołka mamy. Bo nam po prostu za jakiś czas pewnie zniknie. O, udało się, udało się, udało się. Mógłbym tego osiołka jeszcze trafić. To by było nam tego, ale szkoda nam. Szkoda nam kluczyków. Dobra, tutaj mamy tego. Skompletujemy go za dziesięć tysięcy. No niestety musimy. Musimy za dziesięć tysięcy go skompletować. No i otwieramy tutaj drugą skrzyneczkę. I zobaczymy, czy uda się drugiego wylosować. Co mamy fajnego? Nic fajnego nie mamy. O, już ciężej. O.
Tutaj. Dobra, udało się, udało się. Dobrze, że tylko jeden kluczyk udało się. Dobrze, mamy go. Mamy gronostaja. Wymaga wybiegu skalnego. A wybieg skalny, wydaje mi się, że ja kiedyś postawiłem wybieg skalny. Eee, jak używaliśmy, jakśmy tam stawiali coś, to ja postawiłem drugi dodatkowy. No nawet dwa dodatkowe. No to tego gronostaja sobie tu hop i wybieg. I mamy jeszcze dodatkowo nosorożca, którego żeśmy też postawili, ale do którego już może nie być miejsca tutaj, tutaj przy tych naszych trawiastych. Tak, już się nam po prostu miejsce kończy. Zobaczcie, normalnie się na miejsce kończy. Nie, ja go muszę gdzieś wstawić. Mapa. Eee, tu mamy wolnego miejsca i tu mamy wolnego miejsca i tu mamy wolnego miejsca. Dobra. Ja go wstawię tutaj. Ile mi tutaj wejdzie ten wybieg? Wejdzie. Eee, bo nie, muszę sobie go poukładać. trzydzieści sekund. Dobra, to poczekamy, aż się nam to zrobi, a ja sobie tu za ten czas posprzątam przy tych zwierzakach naszych. No to się nam wybuduje i wprowadzimy normalnie drugie zwierzątko. To się rzadko zdarza, ale dzisiaj nam się uda wprowadzić więcej zwierzątek. No i elegancko, nie? Myślę. Tutaj sobie też wysprzątamy. Ale nam tu narobili. Dobra, elegancko, doświadczenie. Dobra, już by powinno minutę trzydzieści sekund. Mamy, wprowadzamy jednego i drugi nie wejdzie. Wybieg za mały, powiększ wybieg. E, jeszcze cztery za jeden. Raz, dwa, trzy, cztery. Masakrycznie duże wybiegi potrzebuje. Zaraz może go wyposażymy tutaj we wszystko możliwe. We wszystkie możliwe rzeczy. Błotko, lubię błotko, proszę błotko. Stajnia. Nie mogą się rozmnażać, czy się nie mogą rozmnażać? Stajnia na trzeci. Dobra, to się da zrobić, tak? To jest tylko trzy tysiące.
Więc da się to zrobić. E, godzinka, dwie godzinki, jak się nam to fajnie ulepsza. No dobra, co my tu jeszcze mamy? Mamy tu jeszcze pełno jakichś dekoracji, żeście zarzucali, że e, nie mamy roślin poustawianych, tak? Ja sobie tutaj muszę znaleźć, gdzie tutaj są moje rośliny. Tutaj są moje rośliny. E, Zobacz, ile tu jest, tu jest miejsca. A, tu już nie ma, to tutaj będziemy od góry dawać. E, I wszystkie te rośliny postawić. Jak zacznę stawiać rośliny, to jestem pewien, że zobaczycie, co tam jest w tym ekwipunku i będziecie znów pisać, czemu Szkapa tego nie stawiasz, gdzie ty to trzymasz. A ja to po prostu trzymam, e, trzymam na lepsze okazje, tak? O, drzewko mam jakieś większe, postawimy też. Wiecie, nie możemy wszystkiego wystawić na raz, bo o, taczka z dekoracją, nie wiem, co ta taczka daje, czy nic nie daje, czy się można podlewać. Wymaga wybieg łąka, o, to jest na wybieg. To ja sobie tutaj przejadę do końca na ten wybieg i na wybiegu łąkowym to postawię. No tutaj masz, proszę, taczka, elegancko. Elegancko, nie wiedziałem, że takie coś w ogóle jest. Tutaj te płotki mogę gdzieś to postawić, tutaj nie wiem. Szkoda, że, nie, że one nie są takie, e, takie cienkie, że można by je było postawić bez niczego, tak? Bez niczego. E, a nie, że zabierają nam pole, nie? Dobra, musimy tam znów przelecieć do końca. Nie mogę na klawiaturze przesunąć, więc muszę tak myszką przeskakiwać. Tutaj mamy jeszcze coś do postawienia. Stawiamy. Zobaczymy, co tu jeszcze jest. Słonecznik. Jeszcze jakieś kwiatki. Kwiatków tu jest chyba sporo, powiem wam. Płotek. No, tak mi się wydaje, że tych kwiatków tu jest naprawdę sporo. Więc ja tego troszkę tutaj powystawiam. Wiecie, to, to się ze skrzynek zbierają te kwiatki. Nieco skrzynkę jakąś otwieram, to tych roślin jest masę. Nie wiem w ogóle, po co mi tyle tych roślin w ogóle. E, za niedługo to ja usunę wszystkie rośliny e, po to, żeby wstawić wybiegi, tak? Bo e, nie będzie mnie stać na wykupienie większego, większego zoo, to będę musiał usunąć kwiaty i postawić wybiegi, nie?
O, dalej rośliny. Ja tu cały... To już jest na kilka paletek zastawionych tutaj tymi wszystkimi kwiatami. Patrzymy, gdzie tu jeszcze ta drabinka, to już mnie to nie interesuje. No i tu już są chyba te dekoracje takie, a nie, jeszcze są kwiaty na dole jakieś. Myślałem, że nie ma kwiatów, a jeszcze tutaj jakieś kwiaty widzę. Jeszcze jakieś na samym dole się trafiły. A jeszcze, zobaczcie, ile ich jeszcze jest. O, tu jest aż dziesięć sztuk. To on się tego tyle tu nazbierało. Faktycznie żeście mieli rację. Ja tutaj na te kwiaty, co ze skrzynek leciały, ja na to uwagi nie zwracałem. Po prostu to se wpadywało, bo se wpadywało, tak? Ale nie zwracałem na to uwagi. Teraz można by było wszystkie te dekoracje tutaj gdzieś postawiać, nie? Niech se to tutaj stoi. Szkoda, że tego nie można na wybiegi dawać, nie? Też by można było miejsce zrobić i to wszystko dać, ale też tego jest tutaj masę. Po prostu masę tego tu jest. Wydaje mi się, że jeszcze były jakieś rośliny, ale za szybko, że przejechał. Eee... Wymaga wybieg leśny. No to to sobie na wybieg postawimy choinkę ładnie. O, tutaj mamy, tutaj nie mamy, tutaj, te, tutaj nic nie ma. Niech choinka rośnie. Nie, jeszcze zerkniemy, może jeszcze coś fajnego się trafi. O, tu jest kwiatek. Lecimy szybko jeszcze na tą stronę. Dobra, jest kwiatuszek. No i dobra, tuśmy w miarę powystawiali, wszystko porobili. W miarę wystawiłem wszystkie rośliny, żebyście nie powiedzieli, że <laughs> mam tyle roślin, ich nie używam. Mam jeszcze dekoracji mnóstwo, ale nie mam pomysłu na nich w ogóle. Nie mam w ogóle pomysłu na te dekoracje, co z nich zrobić. Ja najczęściej wszystkie sprzedawałem te dekoracje, żeby z nimi nic nie robić, to je sprzedawałem, no ale co pomyślałem, można by je było zostawiać, może się kiedyś przydadzą, tak? W ekwipunku to tam nie przeszkadza. Więc może, może się kiedyś przydadzą. A e, na razie, jak nie mam ich gdzie postawić, e, no to niech se tam leżą. E, no to tak, e, ja się z wami będę żegnał. E, zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrybowania. E, wysyłajcie znajomym linki do filmików, jak też sobie grają, może zaczną grać, jak sobie obejrzą odcinki. E, no i do zobaczenia w następnych odcineczkach. Cześć wam!